Dzisiaj miało nie padać w ogóle. Wybrałem się przez to na rower prawie na cały dzień. A jest po prostu co wszędzie, okolica bez deszczu, a tutaj takie gówienko się zebrało. A jestem na Pogórzu Strzyżowskim. No i tutaj takie niespodzianki czasem się spotyka. Może nie będzie lało z tego. Jedziemy na Jaszczurową. W tej chwili kieruję się do Jaszczurowej. Z Brzezin właśnie my wyjechali. Wesele było. Nie pozwiedzaliśmy, nie pokręciliśmy się koło kościoła, koło wieży. Niestety była msza, nie będziemy się wpychać. Przyszlibyśmy może na wesele, ale w innych godzinach, po flaszkę ewentualnie. Prawie na miejscu. Jaszczurowa. Jedziemy najpierw zobaczyć taką wieżę nietypową, bo jest to drewniana wieża w Jaszczurowej. Pierwszy raz tam będę, zrobię zdjęcie jakieś, obadam temat, teren, co to jest w ogóle, bo to jest ponoć na prywatnej posesji, ale można podejść, zdjęcie zrobić, wejść już nie wolno. A i gdzieś tutaj niedaleko jest jakaś wiata ogniskowa, też podjadę to zobaczyć, czy tam jest jakieś palenisko, czy to jest sama wiata. Dotarliśmy do Stępiny. Za mną znak. Wjechaliśmy tutaj pod górę. Szczyt góry Chełm. Taki malutki się wydaje stąd. A co to taki pagórek? No, ale to jest największa góra tutaj w okolicy. Stępina. I tutaj wierzchołek góry Chełm. Znaczy wierzchołek to będzie tutaj gdzieś. Tu jest koń, koniec całego pasma. Tu się kończy. I tu gdzieś jest kapliczka. Tutaj jeszcze mamy znak Czarnorzecko-Strzyżowski Park Krajobrazowy. I tu jest droga do góry, na górę. <clears throat> Nie wiem, tam chyba był kilometr z tego co pamiętam. No, jest tam zaznaczona ścieżka nawet rowerowa. Widać rower, zielony szlak.
O. I tędy można się tam na szczyt dostać jakoś, wdrapać, czy tam coś, nie wiem, nie byłem jeszcze. Ale my jedziemy gdzie indziej, nie będziemy się siłować po górach. Tylko sobie zjedziemy teraz w dolinę i pojedziemy na Strzyżów też nie. Strzyżów to gdzieś tam jest. A my pojedziemy na Stępinę. I wyjeżdżamy z lasu. Właśnie zakończyłem zjazd. I powiem wam, że kurwa, lato się skończyło. Tam na górze zapota, pod górkę przy słońcu, kurwa, lało się, kurwa, po szyi. Nie powiem gdzie jeszcze. A przy zjeździe gęsia skórka. I kurwa drgawki jakieś, kurwa. Tutaj słońce świeci. Jedziemy teraz na Stępina, Cieszyna i bunkry S S. Także zaraz tam dotrzemy i zrobimy jakąś fotorelację. No i dobra, jadę na Gogołów. W Gogołowie jest kościół drewniany. Znajduje się na szlaku architektury drewnianej. Tutaj na Podkarpaciu, w rejonie. Jest tam na którejś tam pozycji. Podjedziemy tam. Chyba dzisiaj nie będzie tam wesela, tak jak w Brzezinach, co by byli. Zrobimy jakieś zdjęcie. Napijemy się wody. No i potem jedziemy na kierunek obrany na Brzostek, gdzie jest krzyż jakiś na, na jakiejś górce. Szczerze powiem, że nie byłem tam i pasuje zobaczyć, bo nawet się trasa tutaj spykła, że będę wracał gdzieś Brzostkiem, a że to jest koło Brzostka gdzieś. Wjedziemy sobie na górę, jak będzie możliwość.
Music keeps me dancing. Music keeps me dancing.